Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Bam, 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 bam,
Bam, bam, bam, bam, bam, bam, bam, bam, bam.
No to dawno cię nie było, Skowron, to napie.
bam, bam, bam. Mogę zacząć ja, tak?
Napie, napie, napie.
Dobra. Napier, napier. Puls Tygodnia dla Dorosłych. Cześć, dzień dobry, czyli taki przegląd zdarzeń ostatniego mijającego tygodnia. Przegląd tego, co ważne w mijającym tygodniu, to też trzeba podkreślić.
Mm.
I tego, co zupełnie nieistotne, bo o tym też mówimy, a przez to nieistotne, a przez to ciekawe i
Mm.
Co
rozluźniające.
Tak.
ważne, w końcu w pełnym składzie już po urlopowym.
Tak, tęskniłem.
Tak.
Skowron jeszcze w trakcie urlopu, ale jest z nami.
Czekajcie, czekaj, bo ja zapomniałem o jednej rzeczy, kurczę.
Jest,
Przywiozłem tu z wam o takie oto otwieracze z Rumunii.
O.
Proszę, to jest jedno dla ciebie.
Dziękujemy.
O, Romania.
To jest otwieracz magnes na lodówkę, żeby...
Bo, czekaj, bo ty byłeś w Sieprawiu. <laughs> Skąd masz takie magnesy?
To jest z Sighișoary. One
Okej.
Na
są, proszę pana.
Dziękuję.
AliExpress kupił nam.
Chodzi o to, żeby wasze otwarte piwko było zawsze zimne.
No, fajnie.
Nie, żeby wasze zimne piwko zawsze było otwarte.
Dziękujemy.
To jest dla znanego piwosza naszej Menago Kariny tutaj.
Dobra. Dobra.
Jedziemy.
Zachęcamy do subskrybowania nas, gdyż warto, bo jesteście wtedy na bieżąco z naszymi bzdurami.
Mhm.
Możecie też nas wesprzeć na Patronite. Tak to
Tak.
Tak, tak.
dobrze mówię? Czy Patronite?
Patronite.
Mhm.
Patronite. Wtedy naszych bzdur będzie jeszcze więcej.
Dobra, słuchajcie, zacznijmy, bo jak mnie nie było w kraju przez ten długi weekend, dużo się działo tam, dobra.
Ja bym zaczął.
My ci wszystko wytłumaczymy.
Cudownie.
Tak, my ci będziemy tłumaczyć teraz wszystko, bo zacznijmy od takiego niesamowitego meczu Legii Warszawa z Austrią Wiedeń w
Dobrze, dobrze.
No.
eliminacjach Ligi Konferencji. Pierwszy mecz u siebie Legia przegrała 1-2.
Aha.
I wszyscy mówili tyle. Po wszystkiemu, panie.
A w Wiedniu pokonali 5-3 Austrię Wiedeń.
Austria Wiedeń, tak?
I bramkę decydującą o awansie to strzelili w ostatnich sekundach, w 110 minucie.
No. Jeszcze warto odnotować zwycięstwo Rakowa Częstochowa w eliminacjach Ligi Mistrzów.
Tak.
Raków pokonał Aris Limassol na wyjeździe 1-0.
No.
I tu ciekawa ciekawostka statystyczna. Słuchajcie, nie wiem, czy sobie zdawaliście z tego sprawę, ale żaden polski zespół klubowy nie przegrał nigdy w finale Ligi Mistrzów.
Może dlatego, że w takim finale nigdy nie grał, tak rzucam.
A, tam takie szczegóły, wiesz.
Nie.
Niech szklanka będzie do połowy pełna, a nie do połowy
Dobrze.
Dobra,
pusta.
Dobrze.
sport, to już to był sport, ale teraz polityka.
Mhm.
Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło swoje hasło wyborcze. Bezpieczna przyszłość Polaków. To przekazał Jarosław Kaczyński.
Ale to co, oni zamierzają oddać władzę Tuskowi? <laughs>
No, chyba nie.
Nie.
Chyba nie, ale hasło bardzo dobre.
Dobre jest, dobre, dobre.
Bardzo dobre.
Tyle, że powinien być dopisek, prawda? Nie wiem, bezpieczna przyszłość Polaków, chyba że pracujesz w Komendzie Głównej Policji. Nie?
No chyba. I dostałeś głośnik.
Albo chyba że nie mieszkasz w pobliżu lądowania ruskiej rakiety, prawda?
Tak.
Czy trzymasz się z daleka od spadających zapalników?
I wędrujących Wagnerowców na przykład.
Czy białoruskich helikopterów? Tak, <laughs> tak.
Ale w końcu też poznaliśmy w tym tygodniu wszystkie pytania referendalne.
No.
Nie będziemy cytować, bo dobrze je znacie, odmieniane są przez wszystkie przypadki, tryby,
Tak, bo ja oglądałem was na TikToku, także ja wiem tutaj.
Tak.
deklinacje, koniugacje, wszystkie wypadki, ale piękne było ich przedstawianie, przyznajcie.
Tak, tak, tak.
Piękne, piękne.
Bo ich ujawnienie to było jak striptease w
Codziennie.
No.
Przemysławie, wiesz? Bo najpierw prezes Jednego dnia ściągnął czapkę.
Aha.
Nie? I czekaliśmy następnego dnia.
Tak.
Pani Beata Szydło biustonosz moralny zdjęła, taki mentalny, można, biustonosz zdjęła, tak.
Mentalny biustonosz, tak?
Później pan premier Morawiecki zdjął skarpetki niepodległości, nie? I się coraz bardziej...
Tak, i już prawie wszystko było widać. I już.
Tak, i na koniec Mariusz Błaszczak kalesonki
Tak.
Tak, bo to do mnie takie doszły plotki, że miało być podobno piąte pytanie,
bezpieczeństwa zdjął. Tak?
Aha.
które miał przedstawić Jacek Sasin, ale on wziął i to pytanie zepsuł.
To są rumuńskie plotki.
Także tylko na czterech zostało. <laughs>
No, rumuńskie plotki, <laughs> wiesz?
Ale piękna była ta defilada Wojska Polskiego w Warszawie.
Tak, tak, tak.
Przepiękna była. Imponująco to wyglądało. Tam prezydent Duda w takim aucie z otwartym dachem.
Mm.
No nie, bardzo dobrze to wyglądało. Takim Duda mobile on jechał.
Duda Mobila, aha.
Tak, a słuchaj tego, bo tuż
Super, no.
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 przed rozpoczęciem defilady w Warszawie to pan prezydent Andrzej Duda powiedział, że polityka nie może być o niczym.
No to troszeczkę za późno, obawiam się, bo kampania rozpoczęta już, nie? Także <laughs> fajne słowa, ważne, istotne, no ale
<laughs> Tak, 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 tak.
Ale właśnie, bo przechodzimy do polityki, takiej kampanii wyborczej, tej esencji polityki.
Mhm. Tak, bo tam z tej szklanki aż się przelewa,
z tej do
Tak,
wiesz.
połowy pustej, tak?
tak,
Tak, tak. I kitwasi jak w malakserze przy robieniu, nie wiem, wieloskładnikowego humusu czy lodów.
tak. Ujawniane są listy wyborcze.
Tak, bo chyba największa sensacja to jest, bo ja troszeczkę wiem, co się kurczę
O, wiecie.
No, dobrze, no.
dzieje, bo że Bogusław Wołoszański będzie startował z
Tak.
Dokładnie.
listy Koalicji Obywatelskiej, jedynka w okręgu piotrkowskim, znany dziennikarz, popularyzator, tam też z
Mm. Tak. A
Ale to
takim
jaki program ma Bogusław Kaczyński?
z epizodem ze Zbecją w tle.
znaczy miał program,
Miał.
Aha.
ale już nie ma, bo miał sensację XX wieku.
Aha.
Jak się okazuje, w dniu ogłoszenia informacji, że będzie startował z listy KO, z anteny TVP Historia zniknęły jego historyczne programy.
Mhm.
Ale to się może za chwilę odnajdzie w jakimś nowym resecie, nie? Jako tam
Nie wiem, nie.
O nie.
współpracownik Służby Bezpieczeństwa.
No, ale patrz, jakie to są czasami zbiegi okoliczności, a nawet zbiegowiska
<laughs> Że...
Tak,
No.
okoliczności.
tak.
No.
Niby wiesz, występujesz, występujesz i nagle niby tego samego dnia to się dzieje, nie? I przypadek? No pewnie, że przypadek.
Mhm.
To jest dobry temat na kolejne sensacje XXI wieku.
Tak.
Ale to był raczej zabieg okoliczności,
Zabieg.
Zabieg.
wiecie, bo według telewizji polskiej było takie oficjalne oświadczenie, emisja programów pana Bogusława w okresie przedwyborczym byłaby dodatkową formą prezentacji jego osoby, co byłoby nieuczciwe wobec innych
Tak.
Nie, po prostu chodzi o to, że pan Bogusław Wołoszański postawił na złego konia.
kandydatów. Aha.
Przecież nie byłoby problemów, gdyby on się znalazł na listach PiS-u, prawda?
No nie.
To prawda.
Byłby problem, zniknąłby, no nie, prawda?
Nie, nie było.
O,
Nie.
Wtedy nie byłoby mowy o żadnej dodatkowej formie reprezentacji czy coś.
no nie było, no.
No. A tak to jest i na to nic nie poradzisz.
No
No nic.
To jest po prostu...
ale kampania wyborcza to jest też emisja plakatów.
Mhm.
I jest taki nagłówek. PiS uderza plakatami w Tuska.
Ojejku.
No.
To zwiniętym w rulon musi bardzo boleć.
Tak.
Jak ten.
Tak, ale co on, jak on tam uderza tymi?
No są, mają, na tych plakatach ma być takie Tusek i takie nagłówki, tam napisy: zepsuł wszystko, uciekł, zrobi to znowu, nie zasługuje na kolejną szansę.
Jest Tusek, trzy zdjęcia Tuska, nie? Uciekł. No.
Tak.
I te billboardy zawisły w całej Polsce, nie? Na 2 miesiące przed wyborami to PiS ruszył z taką akcją obrzydzania Tuska.
Aha.
Tak.
To ale może po prostu pan Jarosław tęskni za panem Donaldem. Może podświadomie chce, żeby oni znowu byli razem, zusammen do kupy, żeby taki popis powstał.
No. No tak. Ale słuchajcie, a nie odnosicie wrażenia, że oni to zerżnęli z jakichś feministycznych ulotek, bo tak zepsuł wszystko, uciekł, zrobi to znowu, nie zasługuje na kolejną szansę. To w sumie brzmi jak porady kobiety dla drugiej kobiety, którą porzucił facet.
www.sympatia.pl.
Wiesz? Tak jakoś brzmi.
To jest taka strona oszuści z Tindera. <laughs> Może to powinno tam trafić.
Ale czy też macie takie wrażenie, że Donald Tusk i Jarosław Kaczyński, oni nie do końca się lubią?
Chyba troszeczkę za sobą rzeczywiście nie przepadają.
Nie.
Jest taka opcja,
Tak, tak.
Bo na pikniku wojskowym w Uniejowie pan prezes lekko się uniósł.
ale jak lekko?
No tak lekko.
No.
Tusk to jest, można powiedzieć, personifikacja zła w Polsce. To jest czyste zło.
No.
To rzeczywiście lekko się.
<laughs>
<laughs> A skoro to jest czyste zło, to może PiS powinien zamknąć go w gablocie, obwozić po Polsce i pokazywać za pieniądze, które to uratowałby budżet.
Tak. Obok tej baby z brodą na przykład, nie?
Albo baby bez brody, to większa atrakcja moim zdaniem jest.
No.
Ale słuchajcie, bo ja mam takie filozoficzne pytanie, czy co jest lepsze, czy co jest gorsze, nie wiem.
Ostatnio tak.
Co jest lepsze, czyste zło, czy brudne dobro?
To wpiszcie w komentarzach pod tym odcinkiem w
No to
Właśnie.
ogóle, naprawdę.
zależy od preferencji wyborczych.
Nie wiem.
Tak.
Zależy właśnie gdzie.
Bo już wiecie, że Tusk to jest czyste zło, więc teraz jak odpowiecie, to już wszystko się okaże.
Nie wiem, nie wiem. Ja jestem często od stawiania pytań.
No.
Ale nie, bo ja jestem ciekaw odpowiedzi ludzi tutaj w komentarzach pod odcinkiem.
Takie mam. Tak.
Natomiast Michał Kołodziejczak.
Co jest lepsze, czyste zło czy brudne dobro?
O, ten cały czas jedzie
Tu jest, tak.
O, tak.
To nie jest tak, że ja tu wróciłem z wakacji, nic nie wiem, co
polityką, no.
Mhm.
się dzieje, bo on założyciel Agrounii, przypomnę, nie?
No. Tak jest.
Tam czołowa postać, w ogóle bez niego Agrounii nie ma.
Tak, tak.
I on z tego co wiem, to ma być jedynką na listach Koalicji Obywatelskiej w Koninie zresztą.
Mhm. Mhm.
Tak.
I on w jednym z wywiadów przyznaje, że miał też propozycję startu z list PiS-u. Ogarniacie to?
Najbardziej rozchwytywany facet w okolicy, to wynika z tego. Czekam na program Rolnik szuka partii.
Tak, ale też oczywiście jak się pojawiła ta informacja, od razu wszyscy zaczęli przeglądać, co on ma.
O. No.
Mhm.
I on ma na przykład prawie 20 hektarów ma.
Zajebiutko. A ile ma krów?
Nie wiem, tego nie wiem, ale na pewno ma dużo koni w samochodzie, bo jeździ drogim samochodem, Lexusem.
A.
Mieszka w domu na wsi, ma dużo obserwujących na Facebooku.
Przepraszam, nie, ja pytam, bo kiedyś oglądałem czytałem taki reportaż i tam dziewczyna mówiła, że ona się nie umawia z chłopakami, którzy mają mniej niż 10
Krów.
Hektarów?
krów.
A, krów.
A, krów.
Krów.
No.
Dlatego to jest istotne, wydaje mi się.
Mhm.
Także tu się nie ma co dziwić, że on jest taki rozchwytywany, rozumiecie?
Mhm.
20 hektarów, drogi samochód, dom na wsi.
To w Rolnik szuka żony to też miałby wzięcie i to jakieś takie
Tak, tak.
Tak, ale słuchajcie, a jak to się w ogóle stało, że pan Kołodziejczyk, który tak na Tuska nadawał jak jasna
totalne w ogóle.
No.
cholera, nie?
To startuje u Donalda Tuska.
To ja mam cytat, bo Jan Grabiec z Platformy, on tym to wytłumaczył, powiedział tak: Donald Tusk i Michał Kołodziejczak znają się ze swojej działalności, więc wystarczyło spojrzenie głęboko w oczy.
Mhm.
No nie jedna wakacyjna miłość tak się zaczęła, nawet jak nie masz żadnej krowy i wiesz, to możesz zapłonąć.
Żeby to się nie skończyło niechcianą ciążą. Metaforycznie mówię, dla kolegi poety.
Mhm.
Dobrze.
Żeby nie...
To jeszcze jedna...
Ale on jakiś taki prorosyjski był ten Kołodziejczak, nie narzekał, że no chyba dalej jest, no nie wiem, to
Był? No ale to
Nie, już
jest...
będą to teraz będą mieli ściślejszy podział.
przestał chyba właśnie. Chyba.
Tusk będzie prorosyjski, a ten będzie proniemiecki, czy odwrotnie jakoś tak.
A z Giertycha zrezygnowali koalicja, nie?
Zrezygnowali.
A wzięli to...
Ale to jest jeszcze jedna niespodzianka na listach wyborczych.
Mhm.
Z listy Koalicji Obywatelskiej ma wystartować Sebastian Kościelnik, ten, który kierował Seicento, z którym się zderzyła kolumna z Beatą Szydło.
Mhm. No to jest jakieś osiągnięcie życiowe, dużo większe niż nie jeden z
Tak.
No jakaś kompetencja jest, tak.
posłów obecnych ma na tym, na sumieniu.
No.
No.
Tak, tak.
Mhm.
Czym się zajmujesz? No kiedyś we mnie Szydło przyrąbała w moje Seicento. A to zapraszamy na listę
No tak.
Ale nie, bo on tam gdzieś się tłumaczy, że on pracował jako barman, jako listonosz, jako kurier, no i miał do czynienia z Wydziałem
wyborczą. Znaczy,
No ale widzicie, przynajmniej wiadomo, kto będzie jeździł w trakcie kampanii po Polsce.
Sprawiedliwości. Ale słuchaj, nie, bo
na pewno nie on.
ja się bałem, że ciężko będzie przebić zestawem idiotów obecny Sejm.
Mhm.
No.
Nie, no bo naprawdę jest wybitnie. Ale tu zapowiada się, że będzie równie dobrze, czyli spokojnie mamy roboty na lata.
No jest. No.
Nie, ale słuchajcie, to jest teraz już niepolityczne, bo są doniesienia niemieckiego portalu.
<clears throat> No.
Jak się okazuje, za katastrofę ekologiczną w Odrze z zeszłego roku, pamiętacie te tony
Tak.
Tak.
śniętych ryb? Mogą odpowiadać niemieckie fabryki papieru, które zrzucają do Odry ścieki o wysokiej temperaturze i przez to temperatura była podniesiona Odry i...
Ja tak powiem wam, od początku czułem, że to jest niemiecka robota.
Tak, tak, z ust mi to wyjąłeś.
Jakoś tak po niemiecku brzuchem do góry te ryby pływały.
Tak.
Nasze polskie.
Tak, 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 jakieś takie te płytewki tak unosiły.
Unsere polnisie rybeńka. Takie, no, to.
O. A poza tym, słuchaj, Niemcy za dużo gadali o tym, a
Ta.
Tak, tak.
jak, tak, a ten, kto kłamie, to za dużo gada.
Tak i niemieccy giermkowie u nas też dużo gadali.
Tak.
Tak, tak.
Także.
A ja tylko przypomnę, że trwa kampania wyborcza, więc dajemy tak 10 godzin i czekam na pasek jednak Tusk.
<laughs> Tak, potopił polskie rybeńki.
Potopił polskie ryby.
Jako personifikacja zła, po prostu
Zła.
Tak.
Tak, wszystko czyste zło.
był do tego zdolny, prawda? To...
Tak.
To teraz czyste dobro.
O,
Iga Świątek pokonała Chinkę w 1/8 finału w Cincinnati.
nasza.
I teraz najlepsze jest to, że ona przegrała pierwszego seta z Chinką. No i wtedy poszła zmienić strój z białego na czarny.
No.
I po meczu powiedziała tak,
He told me a couple of months ago that after
że trener kilka miesięcy temu jej powiedział, że po przegraniu seta dobrym pomysłem jest zmiana stroju. Więc ona podziękowała trenerowi, że to prawdopodobnie dzięki temu zmianie stroju wygrała mecz.
Ty, ale jak ona ma tyle sukienek na jeden mecz w Cincinnati daleki, to ile ona
Tak. W Cincinnati.
Tak.
weźmie sukienek na ślub?
Dokładnie.
Swój własny w dodatku.
A ślub.
Wesele!
Tak.
A na wesele właśnie, o to jest.
A.
Średnia chyba na podkarpackim weselu to są 3 suknie.
Tak.
To nie wiem ile...
I ze cztery pary butów.
Ale na trzy wesela.
<laughs> A ja cały czas mówię o męskim zestawie. Nie, <laughs> nie, to jeszcze ze sportowych informacji przypomnijmy piłkarską informację, że piłkarz Neymar jednak przechodzi z paryskiego PSG do arabskiego Al Hilal.
Mhm.
I taki nagłówek się pojawił, Neymar zarobi kokosy.
No, a tyle się mówi, że tak dobrze płacą w tej Arabii, nie?
Kokosy.
No.
A tu kokosy jakieś. No i tak dobrze, że w kokosach, bo to jest bardziej trwałe, nie?
Tak, ale...
Gorzej jak mu w pomarańczach płacili.
Albo jakby zarobił kapuchę. Przecież to w takim
No.
No.
upale to kapucha to się w sekundzie się spsuje.
Ale od razu skiśnie.
Ale on tam według tej umowy, którą podpisał, za jedno zdjęcie na Instagramie, w którym będzie Arabia w tle, dostaje $500 000.
Ale gdzie no weź, no oczywiście. Mhm. Kurczę.
Ja za 100 tysięcy, za $1000 się sfotografuję.
Nie, jeżeli nas słuchają nasi bratni Arabowie, no to my robimy zdjęcia dużo taniej, naprawdę.
Tak.
Zarabią w tle, <laughs> także.
Bardziej się opłaca i to jest jeden Neymar i tyle, a my w
Tak, dokładnie.
To w trójkę jest,
trójkę.
Mało tego, a Olbratowski kiedyś grał w piłkę.
tak. Dokładnie.
Tak.
Dokładnie.
Ja też grałem, ale strasznie źle. Jak było, tak, kiedyś było tak, nie, że dwóch kapitanów, najlepszych graczy wybiera po jednym.
Tak.
Zawsze, na koniec zawsze zostawałem.
Ciebie brali na końcu. Ja pierdzielę.
Ja byłem tym kapitanem, który wybierał.
Zawsze, ja zawsze zagrałem najgorzej na świecie.
Mhm.
Natomiast ważna informacja sportowa. Piotr Żyła pokazał ukochanej mamuta w Planicy. <laughs> Taka informacja się pojawiła.
Ale przepraszam, mamuta takiego.
Nie no, głupi skocznie mamucią w Planicy.
A nie, może myślałem, że może mają mamuta właściwego.
Tak, no, pokazał jej dużego mamuta, no to jest kawał.
Dobra, przejdźmy do kącika Chihuahua, Chihuahua plus wakacje, bo
Ale... Czyli żyła nawet w wakacje myśli o robocie. To porządny
Dokładnie.
w złym
Tak.
facet jest.
kierunku idziemy. Edyta Górniak nie ma stałego miejsca zamieszkania, że tu zmienię temat.
Jak to?
Okazało się, że mieszka w hotelu.
Pani Edyta?
Jop.
Co ty gadasz?
Nasza jedyna
Tak.
A ona, to ona ile to już lat żyje na tym świecie?
pieśniarka? 4000 od
No to ona...
4000. No to
No.
4000.
wiecie, ile ona zapłaci rachunków w tym hotelu?
O, chłopie.
4000? Nie wiem, za tyle dup?
No, gra na czas. <laughs>
Hotelowych oczywiście.
No nie, no oczywiście, że tak.
Natomiast w Super Expressie w tym tygodniu była fotorelacja z wakacji rodziny premiera i nagłówek skromne wakacje Morawieckich.
Co tam takiego
No,
No właśnie.
skromnego robili?
byli w Dębkach nad Bałtykiem, plażowali, jedli lody, takie kręcone ziemniaczki też jedli.
To
Takie.
No co, chłopie, co?
jak skromnie, jak w dębkach i to jeszcze z kręconymi ziemniaczkami? Ty to nazywasz skromnie?
No, tak napisali w Super Expressie.
No ale brzmi jak udane wakacje, prawda?
Tak.
Bo to i ziemniaczki zjesz, i działki przy okazji pooglądasz, nie?
No.
Tam może coś kupisz gdzieś jakoś tanio i tak dalej.
Nie, a powiedz mi, a jak byłeś w tej Rumunii, To ktoś tam coś śpiewał, imprezował, były jakieś imprezy tam grane
No. Ja
W
rumuńskie.
nie, to nie,
knajpach.
Nic.
tak nie załapałem się, nie.
Nie. Bo gdybyś był we Włoszech, to mógłbyś trafić na Jennifer Lopez. O.
Na Węgrzech taki pan śpiewał, takie węgierskie disco polo śpiewał i przeplatał to takimi opitalajcami Goombay Dance Band z lat 70.
<laughs> Jennifer Lopez?
Upiorne, upiorne, upiorne.
Ładne, ładne.
No to Jennifer Lopez, ona spędza wakacje we Włoszech i normalnie w tawernie ludzie sobie jedli i Jennifer Lopez przyszła i zaczęła śpiewać.
No. I przyszła.
I chwyciła za
Ale tak normalnie w tawernie.
Tak.
mikrofon i zaczęła śpiewać elegancko. Proszę. I normalnie śpiewa ci do kotleta. We Włoszech, znaczy do pizzy w sumie.
Jenniferka. Fajnie.
No, kto nigdy nie śpiewał w tawernie czy w pubie, ten się nigdy dobrze nie bawił. Tak powiem.
Ciekawe, czy dziewczyna zaczęła w którymś momencie śpiewać przez twe oczy zielone, zielone. To jest...
No właśnie nie.
Nie, nie, chyba nie, bo nie wiedziała, jak jest Zenek po angielsku i to pewnie...
A nie, nie. Zenon to po angielsku Zeno.
Zeno.
Zeno,
Żyną.
Zeno.
a Zenek to Zynik.
Żynek.
Zynik.
Zinik.
Mhm.
A no nazwisko pan Zenon nasz ma Martyniuk.
Martiniuk.
Martyniak.
<laughs> Martiniuk.
Martiniak.
Zeno Martyna.
Albo Zino Martini.
Także jeśli ktoś z was oglądających był we Włoszech, to jesteście jak Jennifer Lopez, a jeśli ktoś z was był w Chorwacji, to jesteście jak Jeff Bezos, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, bo on spędził wakacje z przyjaciółmi w Chorwacji właśnie.
Zajebiutko. To jest dobry towar eksportowy. To chyba faktycznie w tym roku tam jest jakoś ekstremalnie drogo. Ty byłeś w
Masakrycznie drogo.
No, no.
Ja byłem, tak?
Chorwacji, nie? To mówisz, nie jest najtaniej, nie?
Ale to jest z tego powód, że oni tak jeżdżą w takie miejsca, wiesz, budu,
Nie, nie, nie. No.
No.
budu, bo pierwszy raz od 2008 roku, cytuję, spadła liczba milionerów na świecie.
Aha, i dobrze tak.
Ucieszyło mnie to.
Gnoją prywaciarzom, dobrze tak.
<laughs> Tak, tak, badylarzom jednym. Tak, o, <laughs> tak.
Prywaciarze na naszej krwawicy, tak.
Krew wpijają i
To
Ty, ale ja słyszałem, że najwięcej stracił nie Jeff Bezos, tylko Elon Musk.
chapią do siebie. Tak.
tak.
On tam stracił ponad 130 miliardów dolarów przez rok i zostało mu już jakieś biedne tam 180 miliardów dolarów.
Jezus, chciałbym, żeby mnie było stać stracić chociaż milion.
Nie, to biedny pan Jeff to w tym roku będzie krótszy urlop.
Biedny.
To se tak
Dokładnie.
Tak.
se w Chorwacji se nie posiedzi tak ile chce tam.
Tak, pod namiotem.
W
Tak.
Tak, tak,
sieprawiu.
Tak, z
Tak.
tak.
własnymi kanapkami.
I z własną konserwą mieloną. Tak.
To.
Dokładnie.
Co też oczywiście może być przyjemne.
No.
W sieprawie mieloną. Jezu, jakbym zjadł w sieprawie mieloneczkę, chłopie.
No.
No. I poprawi paprykarskim szczecińskim. Ach, ach, ach.
No i to do tego różne płyny podchodzą.
Wakacje.
To jest naprawdę. Jeszcze jak masz swoje ogórki przywiezione z
Ale dobra. Ja po prostu, jeżeli chodzi o miliard...
Z Podkarpacia. Podkarpackie ogórki.
Ale ja teraz dostałem od znajomego ogórki w Kętrzynie. Takie stary jak rewelacja.
O.
Tam też umieją w ogórki.
Mm.
Bo ja jestem teoretycznie przynajmniej dobrze przygotowany do miliardów,
Tak.
I chciałem tu teraz taką informację.
Ty jesteś, czekaj, ty jesteś osoba transfinansowa, czyli miliarder uwięziony w ciele tysiącera, wiesz?
<laughs> <laughs> Stuwera bym powiedział.
Stuwera.
<laughs> Dobrze.
Tak.
Kolejna informacja, taka miliardowa. Znany miliarder, 92-letni magnat medialny Robert Murdoch, tak go się czy?
Aha.
Murdoch.
Murdoch, tak?
Murdoch.
To jest ten od Fox Newsa, nie? Fox News i tak dalej.
No. 4 miesiące temu on zerwał zaręczyny.
No.
A i ma 92 lata, tak? Aha.
Tak, ale jak donoszą portale plotkarskie, ma nową dziewczynę.
Ty, to musi być miłość, kurczę, i to taka fest.
To oczywiście.
Wiadomo coś więcej? No, no.
Tak, nową dziewczynę 92-latek poznał na spotkaniu rodzinnym organizowanym przez jedną ze swoich byłych żon. Rozumiesz?
Ty, to robi się ciekawie, to daj coś jeszcze.
Bardzo.
To...
Tym bardziej, że jego nowa dziewczyna była wcześniej żoną rosyjskiego miliardera.
A, czyli wie, z czym to się je wszystko.
No, czyli na 100% miłość.
Tak.
Ona nie, widać, że nie patrzy na pieniądze.
No i to słuchajcie, dla mnie to brzmi jak jakiś, nie wiem, gotowiec na scenariusz na telenowelę.
Nie, nie.
Tak.
Przecież to Ilona Łepkowska by z tego zrobiła z 5 odcinków, co najmniej.
Tak.
5000 chyba.
5000 odcinków by
Tak.
No.
M jak Murdoch.
zrobiła.
To...
Tak.
<laughs> Murdoch szuka żony, <laughs> żona szuka Murdocha, to sobie jedziesz, to...
Tak.
Dobrze.
Ale w tym tygodniu dużo jest dzisiaj informacji z różnych krańców świata i Europy,
I wakacyjnych takich.
Ale nie, bo nie bez kozery się mówi, że puls poszerza horyzonty.
bo poszerza.
Tak.
I na przykład ja wam powiem, czym żyje Paryż, bo w tym
To nawet puls horyzontu taką nazwę mam na szybko. Daj, daj.
No.
tygodniu wieża Eiffla w jeden z dni, chyba w poniedziałek, została otwarta dla zwiedzających godzinę później, a to dlatego, że dwaj amerykańscy turyści upili się na wieży Eiffla, zasnęli tam pomiędzy piętrami i tam spędzili noc.
A czemu? Fajnie. Powiem wam, że coraz dziwniejsze są te...
Na półpiętrze koło sypu.
Coraz dziwniej... A właśnie mają sypy na wieży Eiffla.
<laughs> Nie wiem.
Coraz dziwniejsze są te sposoby oszczędzania na noclegach.
No.
Patrzcie, nawet Amerykanie już oszczędzają, kurczę.
Tak.
No.
Ale z drugiej strony niby nocleg za darmo, ale do toalety po schodach trzeba daleko iść.
Tak. Mało tego.
Ja wiem.
Chyba że jak to jest takie,
No właśnie.
Tak.
jak się nazywa, jak są takie przerwy?
Takie, no są taka
Przęsła. Tak, nie.
Koronkowe, nie, koronkowe takie, no to...
przęsła tam. Ażurowa konstrukcja taka jest.
Tak.
O właśnie, słowo ażurowe.
Siuraż na dół, a turyści na spodzie. Uuu, dzisiaj leje.
O, <laughs>
Z czego? Przecież piękna pogoda, co się dzieje? Ale nie, bo z drugiej strony najważniejsze jest to, że niby jesteś na wieży Eiffla, ale nie masz widoku na wieżę Eiffla.
no. No generalnie ocena imprezy 3 na 10.
No wtedy słabo jest, ale widzisz Paryż z góry.
3 na 10.
Natomiast słuchajcie, ja mam tutaj bardzo ciekawe, wynotowałem sobie notatki z podróży, nagłówek.
Mm. Mhm.
Mhm.
I cytuję tak. Efekt lukru na paznokciach.
A to z Rumunii mówisz to, czy nie?
Nie, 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 bo to jest nasz internet.
Aha.
Efekt lukru to teraz prawdziwy przebój manikirzystek. I nie wiem, czy to słaź na to żonę, czy co.
Ale czekaj, po co płacić stówę za paznokcie z lukrem?
No.
To kup żonie pączka, taniej ci wyjdzie.
No może.
<laughs> Ufifrasz se paznokcie w lukrze.
I ty będziesz miał w lukrze.
A twarzyczkę tym różą i będzie.
No tak, i wprowadzisz nową modę, zęby w lukrze.
Obstawiam, że niektórzy z was mogli obchodzić urodziny w tym tygodniu. Ja chciałem tylko przypomnieć, Gadu Gadu skończyło w tym tygodniu 23 lata. Cały czas działa.
Mhm.
Więc jeśli macie swój numer Gadu Gadu, to jeszcze możecie...
To złożymy... Gada? Działa w sensie? Ale jaja.
Działa podobno.
To
Nie?
Możesz sobie tam dalej coś ustawić.
złóżmy mu życzenia na naszej klasie.
<laughs> Tak.
<laughs> Albo na Ircu. Ty jesteś chyba, ty w ogóle pamiętasz jeszcze Irca?
Birc, był, tak, pamiętam, to takie były pisane te.
Jest. Tak.
Ja już nie pamiętam.
<laughs>
<laughs>
Ale w Belgii, to jest
No.
Mhm.
teraz kącik edukacja, w Belgii będzie się można uczyć o twórczości Taylor Swift na uniwersytecie, bo podobno jej piosenki odpowiadają na te same pytania co Szekspir.
Kurczę, ja czekam na kierunek o Sanah, żeby tu...
A czemu?
No, nie masz wrażenia, że na ostatnio troszeczkę tak zalatuje Szymborską?
No tak.
Jedzie tak, powiem ci... No po prostu...
To jak ty mówisz o tym, co powinno być na paznokciach, to ja jeszcze coś z kącika Chihuahua, czyli z kącika gwiazd.
No. Czy taki pudelek po pulsowemu?
Tak, bo co druga gwiazda w bikini jest teraz na tych stronach plotkarskich.
Ale to czemu tak?
No.
Jedna tam wskoczyła w wiązane bikini, druga wrzuciła zdjęcie fani podzieleni, wszystko przez zdjęcie w powycinanym kostiumie, następna kusi fanów w skąpym stroju.
Ty, bo ja wrzucałem na Instagrama zdjęcia na motocyklu, może trzeba było, kurde,
W
To...
zdjęcie w bikini.
bikini. Przynajmniej motocykl w bikini
Aj. Tak.
Motocykl w bikini, no.
ubrać.
To było.
Ale co się dzieje w ogóle?
Właśnie.
Wakacje czy co?
Tak. A wiadomo, nie zamieścisz w wakacje fotki w bikini, to nie istniejesz, także...
A czyli jak laski robiły w rzepaku, to były rzepakary, a te są bikiniary, tak?
Ta bikiniary.
Bikiniary, tak.
Bikinie.
A wiecie co, ja kiedyś spróbowałem, ja zamieściłem swoje zdjęcie w bikini, to się internet na świecie zawiesił. I usunąłem zdjęcie.
<laughs> Słuchajcie, kto by chciał zobaczyć zdjęcie Olbratowskiego w bikini, ten zostawia pod filmem łapkę w górze.
Mhm.
Tak.
Subskrybuje kanał, paca po dzwonku, żeby być zawsze na bieżąco.
Tak. A kto chce zdjęcie Olbratowskiego bez bikini, to wchodzi na naszego Patronite'a.
Tak.
To się też gdzieś tu wyświetli.
Będzie w krótkich spodenkach i koszulce.
Bez bikini.
<laughs> Tak.
Ty, ale bo mi się śniło w ogóle, że...
Że byłem w bikini?
Jeź, nie, to nie kończ.
Nie kończ.
Nie, że zrobiliśmy urodziny dla patronów i wyście powiedzieli, taki duży tort przyszedł i powiedzieli, Skowinku, my musimy spierać, zostajesz z patronami i poszliście.
Aha.
I myśmy musieli wszystko zjeść. I zjedliśmy.
A czy Olbratowski był chociaż w rajstopach, czy nie?
Właśnie nie zupełnie nie.
Bo może on miał wyskoczyć z tego tortu.
<laughs> A fagę satana z Olbratowski w rajstopach. Chociaż.
Dobra, kochani, za chwilę nagrywamy Puls Ekstra dla patronów z Patronite.
Zejdźmy ze mnie.
Ściskamy was mocno i ogólnie takie.
Suby lajki, mówili, było już żebranie o lajki.
Tak, było, żebranie było, czy nie?
Tak.
Albo
Nie, to
To powtórzmy.
my jakoś...
możesz pożebrać jeszcze troszkę.
Bo my wkrótce wejdziemy do grona poważnych podcastów, jak będziemy mieli 30 tysięcy lajków, nie?
Subskrybentów.
Subskrybentów, właśnie to.
Tak.
Subskrybujcie.
Nema mama, nema tata, daj suba na mleko, bebiko. <laughs> Tak, dobrze. Ściskamy was. Pa, Tomkowicz.
Tak.
Olbratowski.
Przemysław Skowron, Jezus Gola, pa.